Dziecko rolka, dziecko pod nogami jęczy, grindy.
Lord Garmadon, uciekajmy!
Uciekajmy, uciekajmy.
Teraz mogę ukraść wszystkie paprykarze szczecińskie.
Mój gang.
Wybacz najście, Beto.
Dokładnie, skurwysynu.
Brać ich to alfy.
Szyk, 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 szyk. Brać ich! Na skibidi Boga!
Mamy jeszcze jeden problem, oślepiło ich potęgą Giata.
Nie, nie potrafimy kontrolować naszych sigma broni, nie ryzykujmy.
W takim razie musimy spierdalać.
I co teraz?
Moja waifu? Ty żyjesz?
Ledwo żyję, wszystkich oślepiły ich giaty.
Kontrola myśli za pomocą giatów? Ale z niej skurwysynu.
Kiedy twerkują giatami, nie patrzcie im się na giaty, to właśnie ich moc.
To co my teraz kurwa zrobimy? Jak mamy oprzeć się takim giatom?
Wąż z największym giatem to ich generał. Dowodzi innymi, w jego giacie znajduje się moc antidotum. Jeśli zdobędziemy, uratujemy Bety.
Dobra, chłopaki, zapomnijmy o tym zielonym giacie. Zróbmy dla senseja. Bądźmy drużyną. Od teraz. Jako alfy.
Dobrze pierdoli, polać.
O, i moja waifu idzie z nami.
Wow, dzięki.
Widzę was, smyki. Czas na moment głównego bohatera. Giatjitsu!
Co ten poje podpierdala?
Tu doszło do Sigmy.
Wszystkie paprykarze będą moje alfy.
Hapciu!
I co teraz? Teraz spokój, spokój, kurwa? Wypierdalaj.
Odwrót!
No dawaj, Beto.
Piosenka Sanah, ale to tłusty czwartek. <laughs> Lecimy.
Spójrz w me oczy. Jesteś moim pączkiem. Jesteś moim pączkiem.
Jestem twoim pączkiem.
Kol. W berle masz antidotum.
Rzeczywiście, pierwszy raz ta kobieta ma rację.
Szybko, do fontanny.
Jaki towar! Wybacz, sensei Giacie, gdybyśmy od razu pokonali Lloyda, nie doszłoby do takiej lobotomii.
Od początku ci kurwa mówiłem! Zostały uwolnione giaty, to ciężkie czasy, to dopiero początek naszej lobotomii.
Wężowe giaty to nie Lord Giat Magon, ale zobaczcie im zlejemy giat.
Właśnie, mistrzu, naucz nas korzystać z naszych broni si...
Tak, naucz nas, jak używać naszych Sigma broni, dziadu. To nie będzie łatwe, ale teraz wracajmy, bo bym se browara zajebał.
A ten znowu o tym samym, stary alkoholik.
Spokojnie, Nia, to tylko jedno piwko.
Poczekaj, bo ci uwierzymy.